Odszkodowanie do sprawy rdzennego rodowitego Mariusza Marcina Jędras. siedemnasty jedenasty tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty siódmy. B I S I M M M J jeden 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 siedem jeden dziewięć siedem siedem sześć pięć dziewięć osiem. Odszkodowania i reparacje z międzynarodowej taryfy odszkodowań od firmy Policjant z Ostrowa Wielkopolskiego za powyższą sprawę rdzennego rodowitego Jam Jest Mariusz. jeden. Przeszkadzanie w swobodnym poruszaniu się w zależności od indywidualnego przypadku. sto sztuk złota. dwa. Groźby użycia środków przymusu w zależności od indywidualnego przypadku. sto sztuk złota. trzy. Brak osobistego, prawnie uwierzytelnionego podpisu. dwieście sztuk złota. Zlekceważenie przez osobę publiczną obowiązku okazania dowodu tożsamości. sto sztuk złota. sześć. Za bezprawną i nielegalną korespondencję zawierającą błędy formalne i fałszywe stwierdzenia zawarte między innymi w oskarżeniach, karach administracyjnych, opłatach i tak dalej. sto sztuk złota plus dziesięciokrotnie. siedem. Nielegalne, nieważne przesyłki pocztowe. tysiąc sztuk złota. dziesięć. Przymuszenie na służbie. dziesięć tysięcy sztuk złota. jedenaście. Bezprawne odrzucenie, także odmowa przyjęcia papierów wartościowych lub oświadczeń pod przysięgą, które zostały przedstawione przez wystawcę. Półtora miliona sztuk złota. trzynaście. Ściągnięcie pieniędzy bez sprawdzonego oryginału tytułu długu, każdy przypadek, dwieście tysięcy euro. piętnaście. Łamanie umowy przez władze publiczne i osoby publiczne. dwa miliony euro. siedemnaście. Dyskryminacja, przymus lub rasizm, każdy przypadek, yy, pięćset tysięcy euro. osiemnaście. Prześladowanie polityczne, każdy przypadek, pięćset tysięcy euro. dziewiętnaście. Zastosowanie norm i przepisów związanych z nazistowską historią, również przez analogię z artykułem sto trzydzieści dziewięć niemieckiej ustawy zasadniczej. czterysta tysięcy euro. dwadzieścia jeden. Stosowanie nieważnych, nieobowiązujących, niekonstytucyjnych, nielegalnych przepisów prawnych. Milion euro. dwadzieścia cztery. Wykonywanie nieprawidłowych działań z przymusem, na przykład zajęcia komornicze, kary, faktury wstępne, bez posiadania jednoznacznego statusu urzędnika państwowego. Milion euro. dwadzieścia siedem. Odrzucenie prawomocnego przedstawiciela. pięćset tysięcy euro. dwadzieścia dziewięć. Wtargnięcie do pojazdu bez wyraźnej dobrowolnej zgody jego użytkownika. sto tysięcy euro. trzydzieści. Bez podpisu i prawomocnej legitymacji pracownika państwowego albo urzędni-, urzędnika mianowanego. sto tysięcy euro. trzydzieści dwa. Wtargnięcie na statek, łódź lub inny pojazd wodny bez wyraźnej dobrowolnej zgody jego użytkownika. pięćset tysięcy euro. trzydzieści cztery. Wtargnięcie na prywatne terytorium bez wyraźnej dobrowolnej zgody. pięćset tysięcy euro. czterdzieści. Bezpodstawne i wbrew woli osoby poje-, y, przyjęcie opieki, ubezwłaswo-, ubezwłasnowolnienie. dziesięć tysięcy euro. czterdzieści sześć. Nielegalne, bez rządowej i suwerennej legitymacji wystawienie tytułu li-, licytacji. pięćset tysięcy euro. czterdzieści siedem. Łamanie praw człowieka, naruszenie godności ludzkiej wbrew rezolucji O N Z dwieście siedemnaście a i lub Europejskiej Konwencji Praw Człowieka. pięćset tysięcy euro. czterdzieści osiem. Pogwałcenie prawa międzynarodowego I P sześćdziesiąt sześć Międzynarodowy Pakt Praw Politycznych i Obywatelskich z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego Traktat Prawa Międzynarodowego ratyfikowany przez Polskę w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym. pięćset tysięcy euro. pięćdziesiąt. Bezpodstawny akt oskarżenia osoby i lub pełnomocnika. pięćset tysięcy euro. pięćdziesiąt jeden. Bezprawne wnioski o ukaranie, reparacje prawa. trzysta tysięcy euro. pięćdziesiąt dwa. Opłaty karne, represje, śledzenia, przymus, zniesławienie wobec krewnych poszkodowanej osoby, małżonka, partnera, dzieci i wnuków. dwieście tysięcy euro. Posłużenie się sprzeczną z prawem międzynarodowym I P sześćdziesiąt sześć, pisemną groźbą nakazu aresztowania podczas zajęć komorniczych. trzysta tysięcy euro. pięćdziesiąt osiem. Sprzeczne z prawem międzynarodowym I P sześćdziesiąt sześć dokonanie zajęcia komorniczego pod groźbą nakazu aresztowania. osiemset tysięcy euro. Łamanie zasad ochrony danych osobowych, podsłuchy telefoniczne, komputerowe, szpiegostwo, pochwytywanie korespondencji w pomieszczeniach biurowych i handlowych, każdy przypadek dwieście tysięcy euro. Wezwanie do sądu, postępowanie sądowe, wydanie wyroku albo nakazu aresztowania przez sąd, sędziego, sekretarza sądu bez wyraźnej legitymacji suwerennego państwa. pięćset tysięcy euro. sześćdziesiąt dwa. Złożenie podpisu w celu uwierzytelnienia aktu administracyjnego, wyroku, postanowienia bez posiadania legitymacji suwerennego państwa. dwieście tysięcy euro. Wezwanie do sądu, postępowanie sądowe, wydanie wyroku albo nakazu aresztowania przez osobę lub pracownika sądu, który nie jest sądem państwowym, lecz sądem fałszywym. dwieście tysięcy euro. Czytała Jam Jest Natalia Beata Faustyna. Wdzięczność.